Cześć wszystkim, z tej strony Artur. Słuchajcie, jesteśmy w COBI Hobby Center, dziś sobota. Zapraszam Was od 10 do 20. Mamy dla Was naprawdę sporo atrakcji. Między innymi punktualnie o 12 rozpoczynamy bitwę pokazową na froncie włoskim. Ale przede wszystkim, co najważniejsze, słuchajcie, mamy dla Was świeże, posortowane na kolory miksy. Patrzcie się, co tu się dzieje. Są szare, są piaskowe, są zielone. Co więcej, oprócz tego możecie znaleźć też bardzo pomieszane miksy, ale tutaj na przykład znajdziecie całą masę podstawek pod samoloty. Ktoś narzekał, że w sklepie internetowym nie ma podstawek do samolotów. Przyjdźcie sobie do COBI Hobby Center, możecie sobie je wygrzebać. I na koniec, czy nie zastanawialiście się, dlaczego jest tak mało pozytywnych komentarzy na temat miksu klockowego w COBI Hobby Center? Odpowiedź jest prosta. Nikt nie chce konkurencji, nie chcą, żebyście przyszli i wygrzebali coś fajnego. Do zobaczenia, zapraszam, cześć.